siedemnastego września dwa tysiące dwudziestego czwartego, Liban. W całym kraju pagery zaczynają wibrować jednocześnie. Dźwięk dzwonka jest unikalny, nie znajduje się w standardowym wyborze tonów. Jest to dźwięk zarezerwowany tylko dla jednej rzeczy. Liderzy Hezbollahu w Libanie i Syrii korzystają ze swoich urządzeń. Na ekranie ciekłokrystaliczny wyświetlacz pojawia się prosta, lecz złowroga wiadomość. Otrzymałeś zaszyfrowaną wiadomość. Naciśnij, aby odszyfrować. Chwilę później rozpoczyna się najskuteczniejsza operacja wywiadowcza współczesności. Maj dwa tysiące piętnastego roku Z E A. Mężczyzna jest bardzo niepozorny, łysiejący, z lekką nadwagą, ubrany w garnitur w stylu zachodnim. Mógłby przejść za zwykłego sąsiada w arabskim domu. Ktoś niezauważany, łatwo ignorowany. Agenci Mossadu obserwujący go przez lornetki wiedzą swoje. Jego strój i maniery ich nie zmylą. Oni nie tylko obserwują człowieka, oni śledzą cel. Ten człowiek to jeden z wielu handlarzy broni, których Hezbollah regularnie wykorzystuje do zdobywania broni i innych zaopatrzeń dla grupy terrorystycznej. Dzisiejsza transakcja jest konwencjonalna i legalna w każdej jurysdykcji na świecie, z wyjątkiem faktu, że dostarcza on zaopatrzenie globalnie uznanej grupie terrorystycznej. Ale człowiek wchodzący do tajnego magazynu Mossadu na ruchliwych dokach jest tutaj tylko po to, aby sprawdzić przesyłkę zwykłych radiotelefonów, przynajmniej tak mu się wydaje. W magazynie mężczyzna wita wschodnio-niemieckiego biznesmena sprzedającego importowaną elektronikę z Chin i południowo-wschodniej Azji. Na pierwszy rzut oka to typowa transakcja. Biznesmen odsprzedaje swoje towary za granicę, a dzisiaj przewozi partię radiotelefonów. Jednak nie wie, że od lat jest nieświadomym pionkiem w operacji Mossadu. Podczas gdy kupujący sprawdza urządzenia, każde słowo, każdy ruch jest cicho obserwowany. Kamery zainstalowane poprzedniej nocy nagrywają wszystko. Transmisja wysokiej jakości ukazuje handlarza broni Hezbollahu, wybierającego i obracającego w dłoniach krótkofalówkę ze skrzyni. Marszczy czoło, sprawdzając jej ciężar. Jest cięższa niż oczekiwał. Sprzedawca prezentuje wytrzymałe urządzenie klasy wojskowej stworzone do zastosowań terenowych. Sprzedawca włącza pager, obsługuje różne przyciski, zadowolony odkłada go z powrotem do skrzyni obok setek innych radiotelefonów. Dwaj mężczyźni uściskają sobie dłonie po podpisaniu umowy. Do końca tygodnia radiotelefony będą w drodze do Libanu. Obserwując przez zdalne kamery, technik monitoringu Mossadu wydycha powietrze, napięcie nieco ustępuje. Radiotelefony z tej partii nie są tak wytrzymałe i energooszczędne, jak reklamowano. Część wewnętrznej ochrony komponentów elektronicznych usunięto, aby zrobić miejsce dla czegoś ważniejszego. Kilka gramów wysokoenergetycznych materiałów wybuchowych starannie ukrytych na górze każdej baterii. Kupujący nie zauważał, a nikt inny też nie zauważy, gdyż Hezbollah używa radiotelefonów od niemal dekady. Kilka gramów materiałów wybuchowych gotowych do odpalenia jednym sygnałem, który przyjdzie po dekadzie.
Nieznana data dwa tysiące dwudziesty drugi. Izrael. Wielu w Mossadzie, najważniejszym izraelskim wywiadzie, wolało stare motto od nowego. Przez oszustwo będziesz prowadzić wojnę, przysłów dwadzieścia cztery punkt sześć. Mimo zaktualizowanego mota, agent dziesiąty woli stare. Spotkanie jest krótkie. Ze względu na delikatność propozycji, agent dziesiąty idzie bezpośrednio do dyrektora z pominięciem zwykłej drogi służbowej przez przełożonego. Rozmowa jest bezpośrednia, koncepcja jeszcze prostsza, szczególnie dla agent dziesiąty. Nie potrzebuje dużo wyjaśnień. Przecież był tam podczas spisku z walkie-talkie w dwa tysiące piętnastym roku. Pomysł ten krążył już od pewnego czasu. Hezbollah z niepokojącą łatwością przyjął zastawione pułapką krótkofalówki, co pokazuje efektywność tej metody. Problemem nie była egzekucja, lecz jej ujawnienie. Skompromitowane urządzenie mogło zdemaskować całą operację, zdradzając Hezbollahowi drugi, podobny spisek czekający w kuluarach. Ponadto nie było pilnej potrzeby natychmiastowego działania. Właśnie na tym polega propozycja agenta dziesiąty. Hezbollah, obawiając się zdolności Mossadu i jego zachodnich sojuszników do prowadzenia wojny elektronicznej, używał pagerów aż do dwudziestego pierwszego wieku. Trudno było ich winić. Pagery były z założenia prymitywne, przez co niemal odporne na hakowanie czy zdalne przejęcie. Dzięki zakodowanym wiadomościom Hezbollah mógł jednocześnie wydawać polecenia tysiącom liderów. Pomimo że Mossad lub inne agencje wywiadowcze mogły przechwycić sygnały, nie były w stanie ich odszyfrować ani zakłócić. Agent dziesiąty chciał celować bezpośrednio w pagery, a nie podsłuchiwać. Ten plan byłby zbyt łatwo wykryty. Plan polegał na zastawieniu na nich pułapek, tak jak jego zespół zrobił to siedem lat temu z radiotelefonami. Reżyser był podejrzliwy. Łatwiej zastawić pułapkę na radiotelefony. Biorąc pod uwagę ich już znaczną wagę, dodanie wystarczającej ilości materiałów wybuchowych, aby zaszkodzić lub zabić, nie byłoby trudne. Hezbollah używał nowoczesnych, miniaturowych pagerów, które pomimo przestarzałej technologii były wygodnie małe i smukłe. Umieszczenie wystarczającej ilości materiałów wybuchowych, aby były śmiertelne lub szkodliwe, w małych pagerach byłoby trudne. Trudniejsze niż porwanie przesyłki pagerów do dostarczenia. Plan ma potencjał, ale jest sceptycyzm. Agentowi dziesiąty dano kilka tygodni i zespół do przetestowania praktyczności jego nowego planu. Data nieznana, dwa tysiące dwudziesty drugi, tygodnie później. Izrael. Tak zwana wewnętrznie fabuła z pagerem boryka się z kilkoma istotnymi problemami do przezwyciężenia. Pierwszym wyzwaniem jest wprowadzenie miniaturowych bomb do łańcucha dostaw Hezbollahu. Na szczęście istnieje rozwiązanie wykorzystujące zaufanego dostawcę Hezbollahu. Gold Apollo, tajwański producent outsourcingowy działający przez bułgarską firmę, od dawna był wiarygodnym źródłem. Mossad włamał się do sieci firmy i zidentyfikował ostatniego sprzedawcę, od którego Hezbollah kupił towar. Ku ich zadowoleniu miała już nawiązane relacje z kupującym z Hezbollahu, dostarczając mu w przeszłości wiele przesyłek.
Nie wiedziała, do kogo trafiają pagery. Hezbollah używał pośredników, aby ukryć swoje finanse. Ale Mossad też potrafi grać w tę grę i robi to o wiele lepiej. Sprzedawczynię kontaktuje firma pośrednicząca Mossadu i oferuje jej lukratywny kontrakt na sprzedaż pagerów temu samemu nabywcy z Hezbollahu. Zdobycie zaufania kupującego przybliża realizację planu z pagerami. Drugim wyzwaniem jest śmiertelność. Plan z pagerami ma jeden cel – wyrządzić krzywdę użytkownikowi, nie szkodząc przypadkowym przechodniom. Ładunek wybuchowy musi być na tyle silny, aby zlikwidować cel, ale nie na tyle mocny, aby zabrać ze sobą życie niewinnych osób. Żony, dzieci i przypadkowi przechodnie nie mogą być niezamierzonymi ofiarami. Nawet przy skutecznej operacji zwycięstwo Mossadu nie miałoby znaczenia, gdyby wywołało międzynarodowe oburzenie z powodu ofiar cywilnych. Przez tygodnie najlepsi specjaliści od materiałów wybuchowych z Mossadu pracowali w laboratorium. Laboratorium to podziemna komora doświadczalna, gdzie na manekinach testowane są różne składy i ilości materiałów wybuchowych. Manekiny wykonane z syntetycznych tkanek i kości imitują ludzkie ciało pod względem właściwości fizycznych, umożliwiając badanie skutków eksplozji. Określa się idealną wagę ładunku, ale pojawia się problem. Pagery używane przez Hezbollah są zbyt małe, by pomieścić dodatkowe materiały wybuchowe bez wzbudzania podejrzeń. Rozwiązaniem jest prototyp prawie o pięćdziesiąt procent większy niż standardowy model. To ryzyko. Dyrektor Mossadu z niesmakiem odsuwa pager leżący na biurku. Sabotowany pager jest tak masywny, że nie ma sensu, aby Hezbollah chciał go kupić i zastąpić swoje stare pagery. Agent dziesiąty broni pagera. Mogą go sprzedać jako posiadający dodatkowe funkcje, których żaden inny pager nie ma. Mogą go uczynić odpornym na wodę i brud, wytrzymałym na trudy wojskowego życia. Dyrektor nie jest przekonany. Potrzeba dwóch pełnych tygodni, aby go namówić na wypróbowanie powiększonych pagerów. Fabuła posuwa się naprzód. Koniec dwa tysiące dwudziestego drugiego roku roku Węgry. W sercu kraju niepozorne biuro działa anonimowo w dobrze urządzonym sąsiedztwie. Spółka Pustostan, wynajęta kilka miesięcy temu, wydaje się być kolejnym importerem elektroniki. Ale niewielu pracowników w środku to nie sprzedawcy, to agenci Mossadu. To jest tylko jedno z kilku identycznych biur rozsianych po wielu krajach. Każde z nich to przykrywka, każde z jednym celem. Zajmie czas przekonanie Hezbollahu do zmiany pagerów. Mossad zainwestował setki tysięcy dolarów w reklamy cyfrowe wyświetlane na popularnych portalach społecznościowych, w tym na YouTubie. Reklamy promują złoty pager Apollo od Mossada. Reklamy pokazują atrakcyjną, zachodnio wyglądającą dziewczynę zanurzającą pager w kubku wody, by pomniejszyć jego rozmiar. Pager jest zakopywany w ziemi i wyjmowany, aby pokazać, że nadal działa. Następnie jest upuszczany na ziemię, aby zademonstrować wytrzymałość. Kampania reklamowa nie różni się od żadnej innej promocji online. Elegancka, energiczna i mistrzowsko wykonana. Po prostu kolejny produkt wśród tysięcy innych. Mossad twierdzi, że reklamy zalewają Liban i sąsiednie tereny, wypełniając ekrany przemyślanymi ofertami. Mijają tygodnie, kliknięcia przychodzą i odchodzą, a potem jest ugryzienie.
Mają wiele próśb. Kupujący kontaktują się z importerami, prosząc o nowe pagery. Mossad musi zażądać wygórowanej ceny, by zniechęcić ich bez wzbudzania podejrzeń. Jednak kiedy nabywca Hezbollahu pojawia się na linii, są gotowi do zawarcia umowy. Oferta nie może być zbyt atrakcyjna, bo wzbudzi podejrzenia kupującego. Po kilku rundach negocjacji dochodzi do porozumienia. Hezbollah zgadza się zapłacić izraelskiej firmie za ponad pięć tysięcy miniaturowych pagerów. Mossad nie tylko oszukuje Hezbollah, ale też utrzymuje Gold Apollo w niewiedzy. Firma produkuje nadmiernie duże pagery, podnosząc brew na niezwykły design. Ale podejrzenia znikają, gdy zapewniają, że dodatkowa objętość służy do dodatkowej ochrony, absorbującego wstrząsy wyściełania. Gdy przesyłki cicho przechodzą z magazynów kontrolowanych przez Mossad do Libanu, ani Hezbollah, ani Gold Apollo nie podejrzewają niczego. dwa tysiące dwudziestego czwartego roku Izrael. Zgodnie z oczekiwaniami, operacyjni Hezbollahu sprawdzili pagery pod kątem ewentualnego manipulowania. Mały ładunek wybuchowy jest jednak faktycznie wewnątrz i stanowi część samej baterii i pozostaje niewykryty. Otrzymują skargi na nieporęczność nowych pagerów, ale mimo to są akceptowane przez tysiące różnych ogniw w łańcuchu dowodzenia Hezbollahu. Od dowódców drużyn po najwyższych dowódców i doradców sekretarza generalnego Hezbollahu, Hassana Nasrallaha, pagery rozprzestrzeniają się w szeregach. Jeden po drugim są rozprowadzane, wbijając się głęboko w łańcuch dowodzenia Hezbollahu. Izrael może teraz jednym kliknięciem natychmiast przerwać ten łańcuch. Pozycja taktyczna tak precyzyjna i niszczycielska, że może zapisać się jako jedna z najbardziej strategicznych operacji w historii wojskowości. Taki jest ostateczny cel fabuły z pagerem. W przeciwieństwie do fabuły z radiotelefonem, nie chodzi tu jedynie o sianie chaosu i tworzenie ofiar. Chodziło o precyzyjne celowanie w rozległą sieć dowodzenia Hezbollahu na każdym poziomie. Grupa terrorystyczna posiada na tyle liczną armię, że stanowi wyzwanie dla oficjalnej armii Libanu, która woli jej nie niepokoić. Z tysiącami rakiet i pocisków, wieloma ukrytymi w domach oraz ponad sto tysiącami bojowników, Hezbollah stanowi największe wojskowe zagrożenie dla Izraela w regionie. Może stanowić zagrożenie rakietowe, lecz mało prawdopodobna jest pełnoprawna wojna z krajem pomiędzy nimi. Hezbollah natomiast działa zaledwie kilka mil od izraelskich miast i stanowi kluczowe zagrożenie dla kraju, który historycznie cierpiał na jedną ogromną słabość – rozmiar. W przeciwieństwie do innych krajów, Izrael jest tak wąski, że atak wroga mógłby łatwo dotrzeć głęboko na tereny cywilne. Mówi się, że Izrael zawsze wygrywał tylko bitwę, która prawie doprowadziła go do zagłady. Tak było z pewnością podczas jego historycznych wojen przeciwko sąsiadom i dlatego Izrael był tak agresywny w tworzeniu buforów między sobą a innymi wrogimi narodami.
W każdej chwili Mossad mógł zdetonować pagery jednym sygnałem, siejąc chaos wśród Hezbollahu. Ale to nigdy nie było celem tej intrygi z pagerami. Celem było przerwanie łańcucha dowodzenia Hezbollahu tuż przed wybuchem wojny, gdy było to najbardziej potrzebne. W wynikłym chaosie izraelskie siły powietrzne i lądowe działające w koordynacji zniszczyłyby pierwszy szereg sił Hezbollahu wzdłuż granicy, a agencja nie byłaby w stanie odpowiedzieć. To był blitzkrieg ery informacyjnej. Bez wojny na horyzoncie spisek z pagerem był ubezpieczeniem. Ale to wszystko miało się zaraz zmienić. Listopad dwa tysiące dwudziesty trzeci. Granica Izrael-Liban. Świeża fala rakiet przecięła nocne niebo, przelatując nad głowami żołnierzy izraelskie siły obronne stacjonujących wzdłuż libańskiej granicy. Płonęły wysoko i jasno, nieszkodliwe dla wojsk poniżej, ale nie dla cywilów w mieście dalej. Hezbollah rozpoczął ataki rakietowe wkrótce po izraelskich uderzeniach na Gazę, będących odpowiedzią na atak terrorystyczny siódmego października i pomimo nieustannego bombardowania Izrael powstrzymywał się, opierając się pokusie odwetu. Eskalacja stanowiła zbyt duże ryzyko dla izraelskiej siły obronne na tamtym etapie. Hezbollah nie posiadał ciężkiego sprzętu i najnowocześniejszej technologii, ale mieli coś równie groźnego. sto tysięcy uzbrojonych bojowników gotowych do przekroczenia granicy. W razie wojny obrona Izraela byłaby wystawiona na ciężką próbę. Izrael początkowo wytrzymywał, wysyłając ostrzeżenia i wydając ultimatum. Jednak gdy rakiety wciąż spadały, odpowiedź się zmieniła. Izraelskie naloty zaczęły niszczyć stanowiska startowe Hezbollahu. Hezbollah miał jednak własny środek zaradczy – ludzkie tarcze. Wraz ze zwiększaniem się intensywności nalotów rosła również niezamierzona liczba ofiar. Zaczęła rosnąć liczba cywilnych ofiar śmiertelnych. Bojownicy Hezbollahu organizowali się, a źródła wywiadu Mossadu głęboko w Libanie ostrzegały, że grupa szykuje się do walki. Jednak duża część podżegania pochodziła od irańskich agentów wpływu. Swobodnie osadzeni w Hezbollahu, którzy działają głównie pod wpływem Iranu, sieć terrorystów tego kraju znana jako Ruch Oporu rozciągała się przez Bliski Wschód do Afryki, a teraz walczyła, aby Syria stała się jej własnością. Byłaby to regionalna katastrofa, która pogrążyłaby cały Bliski Wschód w wojnie, w którą wciągnięty zostałby reszta świata. Gdy sytuacja w Gazie się pogarszała, Iran nalegał na Hezbollah, by przeprowadził atak, co było im potrzebne. Hamas był skazany na porażkę, uwięziony w Gazie bez drogi ucieczki. Drugi front z Libanu był jedynym sposobem na podzielenie uwagi izraelskie siły obronne i dać Hamasowi szansę na przetrwanie. Bez tego Hamas upadłby, pozwalając Izraelowi skupić się na Hezbollahu, co zagrażałoby wpływom Iranu w regionie. Hamas był militarnym sojusznikiem Iranu, który wykorzystywał go do ciągłych ataków na Izrael i podsycania konfliktu na Bliskim Wschodzie. Reakcje izraelskie siły obronne podsycały oburzenie i torpedowały wysiłki normalizacji stosunków z Izraelem. Celem Iranu było cofnięcie historii do czasów sprzed wojny sześciodniowej, gdy cały Bliski Wschód jednoczył się przeciw Izraelowi. Ale w tym nowym porządku świata, z coraz większą liczbą dawnych wrogów normalizujących stosunki i budujących partnerstwa gospodarcze i przemysłowe, wpływy Iranu ciągle słabły. I dlatego naciskał na atak od północy.
Jednak do tej pory starsi przywódcy Hezbollahu sprzeciwiali się Teheranowi. Dla Mossadu spisek z pagerem stał się codzienną dyskusją. Codziennie rano dyrektor i najwyżsi podwładni otrzymywali raporty o sytuacji w Libanie. Gdyby pojawiły się oznaki poważnej mobilizacji, od razu uruchomiliby spisek z pagerem. Ale to zadziałałoby tylko, gdyby izraelskie siły obronne było gotowe do natychmiastowego wykorzystania zamieszania za pomocą ataków z powietrza i ziemi. Bez współpracy stron inicjatywa byłaby stracona. A izraelskie siły obronne na pewno nie było gotowe na dwutorową kampanię. siedemnastego września dwa tysiące dwudziestego czwartego Liban. Mossad wszystko dokładnie zaplanował. Podczas decydowania o ilości gramów używanego materiału wybuchowego wzięto pod uwagę skład samego pagera. Musiał być wystarczająco potężny, żeby zabić lub okaleczyć użytkownika, ale nie tak silny, by zranić osoby w pobliżu. Dział projektowy przeprowadził nawet badanie, który dzwonek brzmiałby najbardziej pilnie. Zatrudnili grupy fokusowe w zupełnie różnych krajach i przetestowali różne dźwięki, decydując się na szybki, piskliwy, dwukrotny sygnał dźwiękowy jako najbardziej prawdopodobny, na który użytkownicy zareagują. Jeśli pager wybuchłby w kieszeni, wybuch przebiłby przez ich ciało, wysyłając ofiarę prosto do szpitala, wymagając natychmiastowej operacji i długiego, bolesnego powrotu do zdrowia. Często było to lepsze niż zabijanie. Wyczerpywało zasoby wroga i obciążało ich, gdy musieli radzić sobie z tysiącami rannych. Pagery w rzeczywistości zaprojektowano do okaleczania, a nie zabijania. Mossad oprócz opracowania bardzo niepokojącego tonu zbadał również średni czas reakcji użytkownika na pager. Przeprowadzono to także za granicą, stosując grupy fokusowe i testy terenowe. Odkryli, że średnio osoba potrzebuje siedem sekund na odpowiedź na swojego pagera, więc ustawili ładunek wybuchowy na wybuch krótko po tym. Zostawiali jak najmniej przypadkowi. O godzinie trzy trzydzieści po południu sygnał został wysłany. Po chwili ponad pięć tysięcy pagerów w Libanie i Syrii zaczęło wydawać dziwny, nieznany dźwięk. Użytkownicy instynktownie sięgnęli po telefony, zaciekawieni nieznanym alarmem, do którego nie byli przyzwyczajeni. Na ich ekranach wyświetliła się wiadomość. Otrzymałeś zaszyfrowaną wiadomość. Naciśnij, aby odszyfrować. Ekran ciekłokrystaliczny wyświetlacz wskazywał dwa przyciski do jednoczesnego naciśnięcia. To nie był przypadek. Ta wiadomość została specjalnie wybrana, aby jak najwięcej osób patrzyło na pager i trzymało go w ręku przed wybuchem. Niezależnie od tego, czy użytkownik nacisnął przyciski, wynik był taki sam. Pagery wybuchły jednocześnie, wywołując tysiące kieszeniowych eksplozji na terenie Libanu. Wielu trzymało telefony w dłoniach, wpatrując się w ekrany. Nagłe eksplozje przeszły przez ich palce, wysyłając odłamki tnące w ich twarze i zamieniając ciche pokoje w sceny chaosu.
Brakujące palce i oczy to byłyby urazy dnia, ale nie jedynie te. Dla tych, którzy byli zbyt zajęci, aby sprawdzić swoje pagery, eksplozja nadeszła bez ostrzeżenia. Motocykliści odczuli nagły, palący ból w pasie, gdy wybuch przeszywał ciało, rozrywając do kości. Motocykle gwałtownie skręciły, wpadając wprost w ruch uliczny, a kolizje pogorszyły obrażenia kierowców. W całym Libanie kamery bezpieczeństwa i domowe rejestrowały w przerażeniu i czasie rzeczywistym serię następujących po sobie wybuchów pagerów. W bunkrze dowodzenia Hezbollahu dwóch mężczyzn zostało ciężko rannych w wyniku eksplozji. Sprawca był niewątpliwy. Mossad właśnie pokazał swoją wyższość wywiadowczą nad Hezbollahem, ale osiągnął o wiele więcej niż to. Atak nastąpił po masowym wzroście ataków transgranicznych z wiadomościami, że naciski wewnątrz Hezbollahu narastają do dużego ataku. Zamiast tego siły izraelskie, siły obronne przekroczyły granice, gdzie wcześniej ostrzegały cywilów, by uciekali. Opór Hezbollahu był krótkotrwały z powodu zniszczenia ich sieci dowodzenia przez eksplozję pagerów, co uniemożliwiło zorganizowanie obrony. osiemnastego września dwa tysiące dwudziestego czwartego. Libańskie szpitale są przepełnione pacjentami po atakach pagerów. Zgodnie z planem ofiar było niewiele. Uważa się, że zginęło łącznie czterdzieści dwie osoby. Władze Libanu twierdziły, że dwanaście cywilów, lecz jak zwykle brak niezależnych reporterów uniemożliwiał zdobycie dokładnych informacji. Faktem było powodzenie spisku pagera. Oficjalny przedstawiciel Hezbollahu potwierdził później, że grupa straciła tysiąc pięćset bojowników, a tysiące zostało rannych w wyniku ataków. Największy cios przyszedł jednak w łańcuchu dowodzenia, który został skutecznie przerwany. Starsi liderzy zostali sparaliżowani, rozkazy nie docierały do jednostek, a zaufanie do elektroniki runęło. Laptopy i telefony komórkowe są całkowicie zakazane. Hezbollah głównie korzystał z kurierów i łączności naziemnej, co znacząco ograniczyło ich zdolność szybkiego koordynowania odpowiedzi. Ale był jeszcze jeden urządzenie, które nadal było powszechnie używane. Setki radiotelefonów zakupionych prawie dekadę temu i służących wiernie aż do teraz. O pięć zero zero czasu lokalnego wysłano drugi sygnał do Libanu. Po raz kolejny fala eksplozji wstrząsnęła krajem, setki z nich rozsiane od Bejrutu do południowych linii frontu. W przeciwieństwie do pagerów, radiotelefony przenosiły znacznie bardziej śmiercionośny ładunek. Wypełnione znacznie większą ilością materiałów wybuchowych, noszone przypięte do sprzętu, oparte o klatkę piersiową. Wybuch powodował natychmiastową śmierć. Noszenie go oznaczało natychmiastową śmierć. Odłamki raniły osoby w promieniu kilku metrów. Na jednym z pogrzebów trzech bojowników Hezbollahu, dziecka, które zginęło w wyniku ataków pager, jeden z dostojników miał przy sobie minę pułapkę w radiotelefonie. Eksplozja i chaos zostały uchwycone na kamerze. Wpływ eksplozji wykraczał poza ofiary. Druga fala uczyniła więcej niż zabicie bojowników i przywódców Hezbollahu. Napędziło im strachu. Nagle nie można było zaufać żadnemu urządzeniu. Od pilotów do telewizji po klimatyzatory wszystko stało się podejrzane. Broń, na której polegał Hezbollah, stała się źródłem strachu.
Co jeśli Izraelczykom udało się sabotować amunicję? To nie było niemożliwe. Stany Zjednoczone włożyły tysiące sfałszowanych pocisków do łańcucha dostaw północnego Wietnamu. Sabotowane pociski wybuchałyby podczas strzału, niszcząc karabin i raniąc żołnierza odłamkami lecącymi w jego twarz. Izraelskie siły obronne w pełni wykorzystało zamieszanie, niezdolne do skoordynowania swojej pewności siebie, całkowicie zachwiane bojownicy Hezbollahu uciekli, zamiast stawić czoła dobrze skoordynowanym atakom sił, izraelskie siły obronne. Rajdy i naloty wykorzystały zamieszanie, aby zabić wrogie Very Important Person i magazyny broni. Kiedy opadł kurz, obawiana wojna Izrael-Hezbollah nie doszła do skutku. Stany Zjednoczone Ameryki rozmieściły dwa lotniskowce, szykując się na eskalację, która nie nastąpiła. Ale ostatecznie to nie siła ognia zapobiegła wojnie, lecz wywiad. Dzięki pojedynczej tajnej operacji o kryptonimie Operacja Grim Beeper Mossad zadał dwa ciosy nokautujące, paraliżując zdolność Hezbollahu do oporu, zanim walka nawet się rozpoczęła. Hezbollah nie był jedynym przegranym, Iran doznał druzgocącego ciosu. Z Hamasem i Hezbollahem sparaliżowanymi, wpływ Teheranu na region osłabł. Konsekwencje nie skończyły się na tym. Niedługo potem reżim Asada w Syrii upadł, dalej rozwijając wpływy Iranu. Koszmarne scenariusze regionalnej wojny, która mogła wciągnąć światowe mocarstwa, nie ziściły się. To, czego wielu obawiało się jako nieuniknione, zostało odwołane przed rozpoczęciem. Ta operacja była jednym z najbardziej szokujących i strategicznych przejęć w nowożytnej historii. Ale co ty myślisz? Czy operacja Grim Beeper była majstersztykiem wywiadu? Czy może stawia etyczne pytania o wojnę w erze cyfrowej? Napisz, co myślisz w komentarzach poniżej. Teraz sprawdź C I A kontra Komitet Bezpieczeństwa Państwowego albo kliknij w to inne wideo.